Witam serdecznie na dzisiejszym miksiku za siedemdziesiąt siedem złotych. Mamy dziś dwa portfele. Kasa, kasa, Bonda, Fast Casha i dwa razy kasa King. Zaczynamy oczywiście od kasy King. I kasa King. Szukamy trzy razy takiej samej kwoty. Jest piętnaście, jeden, piętnaście, jeden, dziesięć tysięcy i stówka, czyli nic. Druga kasa King. Możemy nawet cyk. dziesięć tysięcy, piętnaście złotych, dziesięć tysięcy po raz drugi, dwa złote, dwa złote. O! I dwa zeta wpadło w kasie King. Fast Cash z numerem trzynastym. I tu szukamy monet. Jest pierścionek, brylant, uśmiech, korona, serce, walizka, cylinder, klucz, a w bonusie mamy wiśnie, czyli nic. Bondzik z numerem trzydzieści sześć. Tu już szukamy muchy zamiast monet. Latarka, klucz, aparat, kapelusz, oko, mapa, kości, ee, kask, a w bonusie mamy lupę, czyli w bondzie też pustka. Kasa, kasa z numerem osiemnastym i w kasie kasie szukamy dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, jedenaście. Mamy jeden, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, trzydzieści siedem, siedem, sześć, trzydzieści trzy, dwanaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i na koniec mamy trzynaście. Pod okienkami mamy złoto, dwa pierścionki, garnek, dwa zegarki, złoto i pierścionek i też pusto. No i na koniec zostały nam dwa portfele, dwa, każdy jest z innej paczki. Tu jest numer dwa i w portfelu z numerem dwa szukamy dwadzieścia siedem, cztery, sześć i trzydzieści cztery. Mamy dwadzieścia, trzydzieści jeden, trzy, osiemnaście, dwa, piętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, siedem, dwadzieścia cztery, dziewięć, trzydzieści dwa, jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, trzynaście, siedemnaście, dziesięć, dziewiętnaście i na koniec mamy osiem, czyli tutaj nic. Tu w parach mamy sztabka i walizka, walizka i koniczyna, koniczyna i pierścionek, diament sztabka, złoto banknoty, klucz pierścionek, koniczyna sztabka i klucz i banknoty. Czyli tutaj nic, a tu trzy takie same kwoty. pięćset złotych, sto pięćdziesiąt, trzydzieści, dwieście, dwieście po raz drugi, dwa miliony, trzydzieści złotych, pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych, pięćset złotych, pięć tysięcy i na koniec mamy dwa miliony drugi raz. Czyli tutaj portfel też przegrany i drugi portfel z innej paczki z numerem trzy. I tutaj w portfelu szukamy osiem, jeden, piętnaście albo dwadzieścia trzy. Jest dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, trzy, trzynaście, trzydzieści trzy, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy. O, i pod dwadzieścia trzy coś nam wpadło. Ładnie. trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć i osiemnaście. Dobra. Tu w parach szukamy plik i koniczyna, koniczyna walizka, diament banknoty, pierścionek koniczyna, moneta walizka, Moneta klucz, diament klucz, pierścionek moneta. I na koniec o, dwa miliony sto złotych, pięć tysięcy, dwa miliony, dwieście złotych, sześćdziesiąt złotych, pięćset złotych, dwieście trzydzieści złotych, sto złotych, pięćset złotych i pięćdziesiąt tysięcy. Ale sprawdźmy, co tutaj wpadło pod numerem dwadzieścia trzy i pod dwadzieścia trzy wpadł trzy dychy zwrotu. Podsumowując, w dzisiejszym miksiku za siedemdziesiąt siedem złotych wpadło trzydzieści złotych w portfelu i dwa złote w kasa King. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Na razie, cześć.